Witajcie na kanale eManiak T V. Dziś na warsztat biorę Titanfall dwa i teraz chciałem Wam wyjaśnić, długi czas nie wrzucałem żadnych filmów, a to dlatego, że czekałem na hełm V R od Sony oraz na premierę konsoli Sony PlayStation cztery Pro. I teraz będziecie mogli zobaczyć, y, Titanfall w wersji dziesięć osiemdziesiąt z dodatkowymi efektami, które generuje właśnie, e, PlayStation Pro. Przejdźmy do wyboru misji. Mm, tu mamy misję kampanii i ja może wezmę... Kurczę, która to była? To była... Była ta chyba. Dobra. Weźmy to. Na niskim, żebym, żebym mógł spokojnie opowiadać Wam. Mm, Titanfall dwa, mm, jedynka wyszła tylko i wyłącznie na, na, na Xboxa One i P C-ty, była ekskluzywem. Natomiast gra była tak dobra, że Respawn i, i wielu fanów konsoli i Sony, e, bardzo chciało zagrać w Titanfalla i ta dwójka już jest na wszystkie platformy. Na P C to na Xbox One i na PlayStation cztery. No i zaraz sobie zobaczycie, co wam mogę powiedzieć. No gra jest tak dynamiczna i tak fajna. Grałem w Titanfall jedynkę na Xbox One, e, który jest notabene w E A Access za darmo. Jeżeli macie Xbox One, wykupcie E A Access, zagracie w jedynkę.
Słuchajcie! Naukowcy I M C stworzyli zakrzywiacz. To broń, którą można zniszczyć całą planetę, ale nie zadziała bez swojego źródła energii, którym jest Arka. Wasze zadanie to przejęcie Arki, nim opuści bazę lotniczą. Korpus łupieżców, przygotować broń! Szykować się na zrzut Tytana!
Tutaj akurat będziemy walkę, mieli walkę tytanów. O, nie za bardzo chciałem tą, ale sobie zobaczcie, jak wygląda. No gra jest przepiękna. Design gry. Gra działa w stałych sześćdziesięciu klatkach animacji na se-, na sekundę. Nawet na zwy-, zwykłej konsoli, e, PlayStation cztery.
Kryjcie, pilocie, rozwalimy tę ścianę. Jeśli nie zniszczymy ciał, nie zbliżymy się do statku.
Wyrzut na pozycji. Grenir gotowy. Wszystkie wyrzutnie akolita uzbrojone.
Tu komandor Briggs. Strzelać bez rozkazu! Ognia!
Otworzyć ogień!
Uwaga, krytyczny poziom uszkodzeń.
Mamy tytany I M C, uwaga! Ruchy, ruchy!
Wróbel osiem, ogień zaporowy.
Katalog oporu zniszczony.
Łódź dziewięć, łódź.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Gra też jest świetnie udźwiękowiona.
Kontynuować akcję!
Polski dubbing też daje radę, ale same efekty dźwiękowe wybuchów, przelotów.
Są gosiarze, Łódź jeden, zajmij się tym!
Wybrać cele i skupić ogień!
Bocian dwa, zachować czujność. Borsu sześć, na liniowym.
Po, w, pra- w lewym dolnym rogu macie osiemdziesiąt osiem procent, teraz to jest naładowany taki super, za chwilę wam pokażę. Każda zresztą...
Tytan zniszczony.
Kolejne tytany I M C!
Dobra, jest naładowany. I teraz rdzeń mogę...
Zepchnijmy ich do defensywy! Dalej, napierać!
Rdzeń serii aktywny.
Widzicie, strzelam taką serią.
Ruchy! Statek może ruszyć lada chwila! Bocian cztery, potrzebujemy was z przodu! Korzystajcie z rdzeni. Bocian cztery, dostańcie się do podziemnego wejścia!
Dobra, ja, mo ja może wam pokażę, jak można zmieniać e, rodzaj.
Uwaga z flanki!
Muszę pobrać.
Wrogi tytan zniszczony.
Aj, aj, aj.
Rdzeń serii gotowy. Rdzeń serii aktywny.
Czas przepalić.
Uwaga! Uszkodzenie kadłuba. Uwaga! Reaktor niestabilny. Wymagana wymiana baterii.
Jest, tam jest bateria, podniesiemy ją. Następna jest tu. Zawsze baterie wypadają z zabitych lub, lub są... Dobra, idziemy dalej.
Tytan ruchu oporu zniszczony. Tytan ruchu oporu zniszczony. Uwaga! Uszkodzenie kadłuba.
A zmienię broń. Powiedzmy na Ronin. Jest taka fajna, mamy takiego shotguna i, i miecz. Musimy ich załatwić.
Pilocie idzie
Tytan zniszczony.
Do tuneli!
Rdzeń miecza gotowy. Aktywowano rdzeń miecza. Rdzeń miecza Wyłączony. Tytan ruchu oporu zniszczony. Uwaga, krytyczny poziom uszkodzeń.
Łoś cztery, Bocian dwa. Zablokujcie ten obszar. B T, pilocie Cooper. Stop.
Rdzeń miecza gotowy.
Uważaj, tytan I M C przed tobą. Jazda, jazda!
Wrogi tytan zniszczony. Aktywowano rdzeń miecza. Rdzeń miecza wyłączony.
Do wszystkich, atakować członka ruchu oporu.
Uwaga, uszkodzenie kadłuba.
Czy ja walczę z pijanym katem?
Niezły strzał, Cooper. Musimy ruszać dalej. Musimy dotrzeć do statku, zanim wystartuje. Załatw te tytany, pilocie. Ruchy, pilocie, ruchy!
Tytan ruchu oporu, numer B T siedem dwa siedem cztery.
Rdzeń miecza gotowy. Aktywowano rdzeń miecza. Wrogi tytan zniszczony.
Dobre wtrącenie, pilocie. Kontynuujmy.
Rdzeń miecza wyłączony.
Sami widzicie, jak ta gra jest dynamiczna, aż, aż zapiera dech. O.
Za mną. Przed nami jest winda.
Dobra.
Dalej, pilocie. Za mną.
Chwila, chwila odpoczynku.
Jedziemy, przygotuj się, pilocie. No to w górę.
Jak widzicie, gra jest, e, no wybuchy, e, wszystko się błyska, efekty dodatkowe, które tutaj daje konsola PlayStation Pro, rozmywania powietrza, załamywanie się światła i tak dalej, i tak dalej, no to wygląda przepięknie.
To była ta łatwa część. No, dobrze ci idzie, Cooper. Jeśli o mnie chodzi, licencję pilota masz jak w banku.
E, gra cały czas, to jest akurat kampania. Kampania jest świetna, trzyma nas w napięciu.
Kończmy i zabierajmy się do domu.
Tu widzę, że możemy jakąś broń podnieść, ale ja już mam tutaj, ja już tu wszystkie jakby, tu mam jeszcze Legion tylko zablokowany. Będę musiał gdzieś znaleźć. Ale zostaję przy tym.
Oto i ona. Zdążymy jeszcze przechwycić arkę.
Zapisuj.
Ruchy, ruchy! Zbliżają się wrogowie!
A M C zbliża się ze wschodu!
Dawaj, naprzód! Nie możemy dopuścić, żeby zabrali Arkę.
Oj, ktoś mnie tutaj złapał. O! Oj, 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 oj.
Nieźle strzelam. Nie zatrzymuj się.
Tak wygląda single, ale multi to też jest zabawa na całego.
Rdzeń miecza gotowy.
Teraz aktywujemy.
Aktywowano rdzeń miecza. Rdzeń miecza wyłączony.
Wow, wow, wow.
Uwaga, konieczna bateria. Potrzebna bateria. Rdzeń miecza gotowy.
Tam są baterie, idziemy po baterię.
Uwaga, krytyczny poziom uszkodzeń.
Gdzie tu jest? A, a tutaj jest.
Uwaga, uszkodzenie kadłuba. Aktywowano rdzeń miecza. Rdzeń miecza wyłączony. Wrogi tytan zniszczony. Uwaga, krytyczny poziom uszkodzeń.
Powiem wam, że robię tą, tą misję chyba z piąty raz, bo gra jest tak fajna, że będziecie do niej powracać kilka razy. No, tak się przyjemnie gra. Typowy arkadowy, arkadowy shooter. W dobrym, starym stylu. Jeszcze jak macie super, powiedzmy, sprzęt dźwiękowy, to te wybuchy, to ja w tej chwili gram na słuchawkach, żeby wam tutaj nagrać.
Tytana oporu zniszczony.
Na telewizorze nawet to się prezentuje rewelacyjnie, ale jakbyście mieli sound system siedem jeden, jakiś duży, to jest po prostu...
Rdzeń miecza gotowy. Wrogi tytan zniszczony.
Zbliżamy się do Drakonita. Tak trzymać.
Rdzeń miecza wyłączony.
Oj. Co się dzieje? Wszyscy strzelają.
Uwaga, krytyczny poziom uszkodzeń.
No i muszę się wycofać. Mm, wiem, że na pewno bateria, bo była tam, a tam wcześniej jest pełno baterii wniesionej, dobra. Pozbieramy z nich. Dobra, i teraz co? Nachylimy się, czy muszę zejść? Oczywiście z Tytana możecie wyskakiwać, patrzcie.
Wszystkie siły ruchu oporu do Drakonisa!
Tytan wtedy was chroni. Albo wskoczyć. Codziennie. W taki sposób.
Pilot przejmuje kontrolę.
Chodźmy. Mamy energię. Są jakieś inne tytany. Mhm. Dobra, chodźmy.
Wróbel osiem, uważaj na szósty!
Drakonis prawie zatankował! Ruchy, ruchy! Startują! Musimy się dostać na statek!
Zakończono wszystkie procedury. Gotowość do startu.
Startują! Musimy się dostać na statek!
Szybko! Nie pozwól im uciec!
Nie pozwól im uciec! Na rampę!
Blisk tu Sloan. Arka zmierza w twoją stronę. Żmija się wszystkim zajmie. Do zobaczenia.
Do statku! Ścigamy ich!
I tak wygląda jedna z misji. Jedna z części misji, bo ten etap, etapy są podzielone na różne sekcje, więc teraz wybrany. Przejdę do kolejnej sekcji. Może przejdę do oceny gry, bo sami widzieliście, jak gra wygląda. Gra jest tak dynamiczna, że nawet nie daje mi chwili, żeby się skoncentrować, żeby o niej opowiedzieć, więc teraz jest mm, e, chwila przerwy. Titanfall, eManiak T V, czyli ja wystawiam tej grze dziewiątkę, absolutną dziewiątkę. Multi to też jest kawał dobrej roboty, świetnie się gra w multi, yy, zagrywam się w niego, e, odstawiłem nawet Destiny na dłuższą chwilę i jeśli zastanawialiście się nad tym, czy kupić Titanfall dwa, to jest to absolutnie świetny wybór. Owszem, mamy Battlefielda, mamy Call of Duty, Call of Duty też wam zrecenzuję w najbliższym czasie i, i Battlefielda też, ale to jest taki, to jest trzeci F P S, który zupełnie daje nam co innego. Daje nam arkadowe odczucie e, rozgrywki. Jeżeli chcecie się no, przyjemnie spędzić weekend, kupujecie Titanfalla i naprawdę przechodzicie go w weekend single, a multi daje wam trochę wydłużoną rozgrywkę. Ale popatrzcie sobie, jak ta gra wygląda i, i jaki jest design E, jej. No, ja jestem zachwycony eManiak T V, ja wystawiam ocenę e, dziewięć tej grze i, i, i zachęcam was do zakupu.
Mówi komandor Briggs. Musimy odzyskać Arkę. I M C zabrało ją do zakrzywiacza na pokładzie Drakonisa.
No,
Wszystkie statki, pełna moc! Dowalmy ich za wszystkie szanse.
zapraszam was też do oglądania moich innych filmów.
Bez odbioru.
No naprawdę, ja jestem tak zachwycony tą grą, że nawet nie wiem, co o niej powiedzieć.
Tak jest, sześć cztery drodze.
Jest, jest tak dobra
Nadciągamy!
Kapitan Mijacz Braxtona.
i tak dynamiczna, te sześćdziesiąt klatek, ta grafika, te
Zapewnimy wam lądowisko.
Wroga eskadra!
efekty, popatrzcie, no to nie trzeba nic mówić, wystarczy popatrzeć.
Namierzać! Zaskoczyliśmy ich. Jarać ich!
I dwa, I dwa. Rakieta zeszła z toru. Pierwsze trafienie, drugie trafienie.
Trafienie!
Wszystkie jednostki trafione.
Zbliżamy się do transportera. Omińcie go! Musimy dorwać Drakonisa. Niezidentyfikowany obiekt na jedenastej!
Teraz zobaczycie, jak przy pomocy robota robot będzie mną rzucał.
Co to było do diabła? Ktoś coś widzi?
To będzie misja, gdzie on będzie wrzucał, ja będę musiał odbić statek.
Analiza wrogiej jednostki.
Na końcu będziemy walczyć akurat z nim. Zobaczcie wybuchy. Zobaczcie, jak się dzięki H D R, jak się światło tych, tych płomieni tego robota rozkłada. No to jest w tej chwili e, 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 dynamiczny kontrast. O, ja spadam, teraz mnie ktoś złapie.
Mam cię, młody. Trzymaj się!
Parker, miło, że jesteś.
Jeszcze raz.
Nie ma za co.
Zachęcam was też szczerze do kupienia e, Titanfall dwa.
Okręt Malta na dziesiątej. Pilnuje Drakonisa. Nie przebijemy się.
No, nie, nie, nie będziecie żałować wydanych pieniędzy na tą grę.
Cooper, potrzebny mi pilot, który zabezpieczy mostek Malty.
Teraz mnie robocik rzuci.
Komandor Briggs tu K O S sześć cztery, zabierzemy go. B T, musisz nim rzucić.
A będę musiał polecieć.
Tak jest, sześć cztery. Dasz radę, Cooper.
Na pewno chcesz to zrobić, B T?
Zaufaj mi.
Jeszcze, jak słyszycie, polski, polsk, polska lokalizacja jest rewelacyjna. Ja jestem też tą częścią zachwycony.
Powodzenia.
Dobra, lecę, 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 dolecę. Dobra, on mnie wrzucił, a ci mnie podrzucą.
Ty na pokładzie sześć cztery, Kup.
Cooper, słuchaj, nie możemy cię podstawić bezpośrednio pod mostek. Nie przebijemy się przez te działa. Wyrzucimy cię na rufie. Będziesz się musiał dostać na dziób.
Kontakt z lewej.
Cooper, podlecę tak blisko jak się da. Wyczuj moment, żeby skoczyć. Teraz, dawaj!
Niezły skok!
Będziemy cię osłaniać.
Mostek! Mam wrogiego pilota w piątym hangarze domu! Przyślijcie wsparcie! Natychmiast! Masz jednego pod schodami! Proszę, osłaniajcie mnie! Tropiciele z Tucznik ma cztery!
No, a tak wygląda F P S.
Atakujemy wrogi cel!
Dobra.
Oj, oj, oj.
Ładnie go załatwiłeś.
To jest akurat łatwy, więc za bardzo nie jest to
Jest czysto!
nie jest zbyt duże wyzwanie. Oczywiście biegamy po ścianach, tak jak w pierwszej części.
Komandor Briggs tu Braxton. Działa Malty i ten latający tytan robią z nas sito.
No już chciałem zakończyć ten film kilka razy, ale widzicie, jak ta gra wciąga.
Pracujemy nad tym, wytrzymajcie. Cooper jest w drodze do głównej baterii dział Malty.
Nie jestem pewien, czy to wystarczy.
Cooper, pośpiesz się!
Pęk napęd skokowy! Opuścić statek! Opuścić!
Patrzcie, co tam się dzieje. O, bo.
Straciliśmy Braxtona!
Teraz tak.
Utrzymać kurs!
Kontakt!
Mogę pomo- do pomocy wezwać roboty. Teraz trzeba przebiec po ścianie. A, nie ma. Oj. Wow! Nie mam amunicji. Teraz trzeba coś podnieść od nich. Wow! Prawie, prawie zginąłem dobrze. A, to jest shotgun, dobra.
Drugie działo zniszczone. Rozwal ostatnie.
Dobrze, nie będę wam tutaj zdradzał dalszej części i robił spoilerów. Jeszcze raz, eManiak T V wystawia Titanfall dwa na konsolę Sony PlayStation Pro. Widzieliście tę wersję na konsolę Sony PlayStation Pro. Ocenę dziewięć. Jeśli lubicie F P S-y, to się nie zawiedziecie i serdecznie was zachęcam do tego, żebyście zakupili drugą część Titanfall. Ja was zapraszam na mój kanał eManiak T V, tam więcej recenzji gier oraz sprzętu.